Cześć gravelowi maniacy! Dzisiaj mamy drugi odcinek z serii budowy Monster Gravela. Zapraszam Was dzisiaj na pokazanie kół, jakie zakupiłem do mojego nowego roweru oraz odpowiem Wam pytanie, dlaczego kupiłem koła aluminiowe, a nie karbonowe. Zapraszam na odcinek. Koła, które zakupiłem do mojego Monster Gravela, są marki DT Swiss o modelu XR1501. Piękne koła aluminiowe, które zostały stworzone z myślą o wyścigach XC. A co za tym idzie, koła te są stosunkowo lekkie jak na koła aluminiowe, ale mają swoje obarczenia, ponieważ waga użytkownika nie może być większa niż 100 kg. Koła są na piastach DT Swiss 240 w modelu S. Bardzo porządne piasty. Mam w innym rowerze, w tym mam piastę 350. Fajne jest to, że bębenki między tymi piastami są po prostu wymienne. Więc jeśli miałem piastę SRAMa zapasową, to po prostu jeśli kupiłem koło na piaście shimanowskiej, bez problemu mogłem sobie ją przełożyć z mojego innego roweru i ona po prostu tutaj pasuje. To jest bardzo fajne i pomimo tego, że model tej piasty jest o wiele wyższy niż tej, co jest w tamtym rowerze, to po prostu przekładając sam bębenek mogę założyć kasetę na XDR. Koła prezentują się naprawdę fajnie. Udało mi się oczywiście kupić na OLX-ie, tak jak większość albo prawie wszystkie części do tego roweru. Tylne koło kupiłem od zawodnika, który wygrał zawody MTB właśnie organizowane przez DT Swiss. Więc koło jest w zasadzie nowe. On stwierdził, że założył na nie tylko oponę, tak z ciekawości, żeby po prostu zobaczyć, jak to koło pracuje, jak ono jeździ, po czym po prostu stwierdził, że staje przy swoich karbonowych kołach, a te sprzedaje. Więc udało mi się kupić taki komplet. Jaki w ogóle miałem problem z zakupem kół do tego rowera? Ano taki, że ciężko mi było znaleźć komplet kół do tego rowera od jednej osoby, czyli tak naprawdę jednego kompletu kół. A to z tego względu, że na tylnym trójkącie mam oś boosta, a na przednim kole nie ma boosta, ponieważ zmieniłem widelec z tego oryginalnego na nieoryginalny i w związku z tym musiałem znaleźć koło, które będzie pasowało do osi o wymiarze 15 na 100 mm. W związku z czym musiałem kupić to samo koło, ten sam model, ale znaleźć go u dwóch różnych sprzedawców. I udało mi się to, słuchajcie. Więc to jedno koło kupiłem od chłopaka, który wygrał zawody DT Swiss serii.
A przednie koło kupiłem od innego użytkownika, który na tym kole troszeczkę pojeździł, natomiast poza jakimiś tam takimi dwoma drobnymi zadrapaniami jest ono w stanie bardzo dobrym. Piasta jest ta sama, model koła jest ten sam. Troszeczkę się różni malowanie. Nie potrafiłem znaleźć, ponieważ jest to już koło wycofane z rynku, nie da się kupić chyba nowego w DT Swissie. Nie udało mi się po prostu znaleźć, czy one w takim malowaniu były, w sensie, że przednie było inne i tylne było inne, czy po prostu ja tak trafiłem i mam dwie różne obręcze po prostu z różnych lat produkcji. Może sprawdźmy jedną z ważniejszych rzeczy, dlaczego właśnie wybrałem te koła, a nie koła karbonowe. Weźmiemy sobie naszą magiczną wagę wędkarską i zważymy najpierw przednie koło. Przednie koło ma wagę 755 gram. Tylne koło wraz z bębenkiem 860 gram. Co nam daje łączne równe 1600 gram. Więc tak naprawdę koło, pomimo tego, że są aluminiowe i kosztowały mnie o wiele, wiele mniej niż koła karbonowe, mają nieznacznie wyższą wagę od kół karbonowych. A rzekłbym, że jeśli bym kupił takie koła karbonowe na AliExpress, waga ta w zasadzie jest taka sama. Więc w tym wypadku nie będzie żadnych plusów kół karbonowych, jeśli bym oczywiście chciał zrobić to w formie budżetowej w stosunku do tych kół aluminiowych, które są wykonane z bardzo dobrego stopu aluminium, z rewelacyjnymi piastami, z bardzo fajnymi szprychami i charakteryzują się tym właśnie, że mają niską masę, więc ta masa rotująca jest stosunkowo niska i nie będę odczuwał minusów tego, że mam koła aluminiowe. A za to jest ich jeden plus, a mianowicie ich cena. Bo ile zapłaciłem za te koła i ile dopisujemy do naszego kosztorysu budowy roweru. Zerknę sobie na OLX i mam. Tylne koło kosztowało mnie 850 zł, a przednie koło 600 zł. Więc te kwoty dopisujemy do kosztorysu. Drugi aspekt, dlaczego zdecydowanie wybrałem te koła aluminiowe, chcąc trochę zaoszczędzić, ale jednak nie tracić na jakości, a na przykład nie jakieś tanie koła karbonowe, czy też inne, na przykład tańsze modele kół aluminiowych. Ten dokładny model, który jest zbudowany do XC, użyjemy suwmiarki, ma szerokość wewnętrzną obręczy 25 mm, dzięki czemu opona o szerokości 2, 2,1, 2,2 cala będzie się dosyć fajnie układała na tej obręczy. Szerokość zewnętrzna tej obręczy to 29 mm. I myślę, że to naprawdę jest dobry wybór do roweru gravelowego, który nie będzie używany do skakania, do jakiegoś downhillu, więc te koła zdecydowanie dadzą radę, wytrzymają. I ta szerokość wewnętrzna powoduje to, że opona powinna się fajnie na nich układać, bo należy pamiętać o tym, że jeśli kupujemy koła, nieważne czy to aluminiowe, czy to karbonowe, do roweru gravelowego i chcemy założyć opony szersze niż 40 mm, to pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić, jaką szerokość wewnętrzną ma wasza obręcz, czy ta opona się będzie dobrze układać. 24, 25, 26, 28 mm to są szerokości, dzięki którym opona nam po prostu nie będzie pływała, nie będziemy mieli efektu i takiego wrażenia, że koło nam po prostu, opona nam w trakcie jazdy na zakrętach pływa. Co często słyszę gdzieś tam od jakichś znajomych, że na przykład jeżdżąc na niskim ciśnieniu są zdziwieni, że ja jeżdżę na niskim ciśnieniu, na tak niskim ciśnieniu, bo potrafię jeździć na ciśnieniu 1,8 z przodu i dwójce z tyłu i oni mówią, że jeśli by wbili dwójkę z tyłu, to na zakrętach całe koło by im pływało. No i warto się zastanowić, czy efektem tutaj tego nie jest po prostu to, że mamy zbyt niskie ciśnienie, a to, że mamy zbyt wąską obręcz. I jedno mega ważne pytanie do Was. Jakie opony zakładamy do tego roweru? Na to jeszcze nie wpadłem, nie mam pojęcia, co mam kupić. Natomiast chciałbym, żeby to nie były zbyt drogie opony. Chciałbym spróbować coś troszeczkę z niższej półki cenowej. Niekoniecznie kupować opony za 250-300 zł, a może zejść coś na przykład do okolicy 100 zł, kupić takie opony, przetestować właśnie dla Was i sprawdzić, jak one się sprawują, czy rzeczywiście są jakieś różnice pomiędzy tymi oponami mark premium od tych troszeczkę tańszych. Więc w komentarzu piszcie, jakie opony kupujemy, jakie opony zakładamy. No i co? Obiecałem Wam, że w tym odcinku zdobędę i pokażę Wam kierownicę. Mam. Mam i pokażę Wam. Kierownica marki Pro Vibe SL.
Tak, Nikola? Ja bardzo lubię kierownice szosowe, więc dla mnie te kierownice są rewelacyjne i na pewno bardzo, bardzo wygodne. Natomiast czy pasuje ona do tego roweru? Mam mieszane uczucia. Kupiłem ją bardziej emocjami, natomiast nie wiem, czy tej kierownicy nie włożę do luka, a tutaj jednak nie zamówię innej kierownicy, która będzie zdecydowanie bardziej pasowała do roweru typu Monster Gravel. Ta kierownica na pewno do Luka będzie mi bardzo, bardzo fajnie pasowała, w szczególności, że tam cały rower mam karbonowy, poza właśnie samą kierownicą, więc myślę, że taki update kierownicy na karbonową z aluminiowej pozytywnie wpłynie na odczucia jazdy tym jakże szybkim gravelem. A tutaj prawdopodobnie zamówię inną. Natomiast założę ją, żeby tak z ciekawości po prostu zobaczyć, jak ona na tym rowerze wygląda. To teraz na szybko zamontuję tą kierownicę karbonową, którą kupiłem wraz z podkładkami, które mam w kieszeni. Podkładki w takim kolorze dokładnie samym jak rower marki Chromak. Akurat to nie jest rzecz, którą kupiłem na OLX-ie. Z centrum rowerowe.pl przyszła. Tak więc, no tak, też musimy doliczyć 60 zł. No, muszę przyznać, że no nie wygląda to najgorzej. <laughs> Aczkolwiek chyba jednak zostanę przy tym, co mówiłem wcześniej, czyli że ta kierownica nie pasuje do tego roweru wizualnie i tutaj chyba wpadnie zupełnie inna kierownica, którą już mam w głowie. Chyba zaraz Wam ją tutaj pokażę, ale jeszcze jej nie kupiłem. Więc też napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że taka kierownica aero do takiego Monster Gravela nie pasuje, czy może jednak pasuje i ją zostawiamy. W dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić komentarz, pomóc mi dobrać opony oraz jakąś opinię na temat tej kierownicy swoją po prostu zostawić. W następnym odcinku, słuchajcie, udamy się do samej ramy, więc jednak malujemy widelec. Udało się zebrać 4 lajki pod jednym z komentarzy, który właśnie powiedział, że to wygląda tragicznie i musimy to zdecydowanie pomalować na czarno. Kontaktowałem się z chłopakiem, który prowadzi firmę Samarama. Opowiedziałem mu historię tego widelca. Powiedziałem mniej więcej, jakbym chciał, żeby wyglądało jego malowanie i powiedział: śmiało, przyjeżdżaj w następny piątek, zobaczymy, jak to wszystko wygląda, opowiem Ci cały proces malowania, jak to zrobimy, w jaki sposób odświeżymy właśnie Twój widelec. Tak więc udajemy się z widelcem Laufa na malowanie w następnym odcinku. Dzięki za zobaczenie odcinka do końca i pozdro!